Ogromna ilość dostępnych stacji telewizyjnych może nas czasem wprowadzić w zakłopotanie. Szukanie konkretnej audycji w tradycyjnych drukowanych gazetach jest bardzo niewygodne, dlatego coraz więcej osób sięga po spisy kanałów dostępne w internecie lub aplikacjach mobilnych. Jednym z przykładów dobrze przemyślanej aplikacji jest program T V, dostępny bezpłatnie w sklepie Play. Interfejs został podzielony na kilka zakładek, które można łatwo przełączać. Klikając w ulubione, prezentowana jest lista wybranych wcześniej stacji wraz z ich logo i godzinami najbliższych audycji. Wybierając Dodaj do ulubionych w dolnej części ekranu możemy przyporządkować do ulubionych dowolne stacje T V. Po kliknięciu w daną stację wyświetlana jest w bardzo czytelny sposób ramówka na cały dzień. Jeśli chcemy dowiedzieć się więcej szczegółów na temat danego programu, to wystarczy kliknąć w jego tytuł. Znajdziemy tu krótki opis, na przykład serialu oraz podstawowe informacje o roku produkcji, czasie trwania i obsadzie. W prosty sposób możemy sprawdzić, kiedy emitowana będzie powtórka danego programu oraz ustawić alert z przypomnieniem. Jeśli w ustawieniach wybraliśmy synchronizowanie z naszym kalendarzem, to przypomnienie zostanie dodane w formie wydarzenia. Możemy również skorzystać z dedykowanego widgetu. Zakładka Oś czasu prezentuje najbliższe programy telewizyjne, które są posortowane chronologicznie. Możemy wybrać dowolny dzień tygodnia oraz typ audycji. W polecane znajdziemy najciekawsze propozycje w danym tygodniu. Bardzo przydatną funkcją jest również wyszukiwanie programów po nazwie, dostępne z poziomu ostatniej zakładki.